Zabrałem trochę orzechów z domu i musiałem je przemycić od she. Camera here, yes. Look girls, magic, magic. Peanuts. Yes, from Juji, from Juji. And she cannot see, you know, she cannot see, so yeah. Zmielimy orzeszki, pójdą na samą górę. Dziewczyny myślały, że wyciągnę coś innego. To jest mistrzostwo świata. Improwizowany tort nabiera, jest, jest. Nabiera naprawdę pięknego wyglądu. Patrzcie, jaki patent. Ja mówię, co ona robi, a ona łupiny w ten sposób. Wszystkie łupinki w ten sposób wypadają z talerza. Mistrzostwo świata.
It's okay?
Perfect. Thank you. But this we need more.
Hey.
Nie wiem, jak wytłumaczyć, że trzeba to jeszcze bardziej utrzeć, więc this we need more.